Krakowska Masa Krytyczna. Żądamy więcej ścieżek rowerowych i rozwiązań ułatwiających życie rower- rowerzystom. W tym mieście nie tylko kierowcy poruszają się po ulicach.
Tym apelujemy do miasta, żeby zadbało trochę o tych rowerzystów, żeby wprowadziło jakieś ułatwienia, jakieś pasy, jakieś ścieżki, yy, możliwość na przykład jazdy pod prąd w centrum ulicami jednokierunkowymi. Masa krytyczna, miasto dla rowerów, nie dla samochodów. Akcja rowerowa każdy ostatni piątek miesiąca, żeby samochody nam nie blokowały dróg, tak jak są tutaj. Tutaj mamy przykład bardzo fajnie wybudowanych ścieżek rowerowych, aby tego więcej było. To jest krakowska masa krytyczna, akcja rowerowa w każdy ostatni piątek miesiąca. Zachęcamy do jazdy rowerami. Prosimy o to i domagamy się od miasta, żeby było więcej ścieżek rowerowych. A kierowcom chcemy zwrócić uwagę na to, że musi oni są na drodze.
I przypominamy władzom miasta o tym, że ścieżek rowerowych jest za mało.